Cześć Wam, witam Was na codziennym przygotowaniu do rynku złota. Wczoraj mówiłem o wzrostach ze względu na słabej strukturze. Niestety rynek to po prostu zweryfikował i to od razu na samym początku w okresie A i B. Zresztą zaraz zrobimy replaya, żeby to było fajnie widać. Tutaj nie dojechaliśmy do tego setla wczorajszego, a szkoda, bo to był poważny punkt, żeby pójść dalej, natomiast tego nie dostaliśmy, dostaliśmy odrzucenie, no i rotację. Było to większe prawdopodobieństwo właśnie rotacji ze względu na to, że otworzyliśmy się w zasięgu dnia poprzedniego, no ale nie dostaliśmy tego. No i fajnie by było to właśnie pokazać, bo wczoraj był bardzo fajny taki przykład tego, jak to się wszystko zmienia. Tu sobie ustawimy na replaya. Ustawimy sobie replay wczorajszego dnia. Tu mamy prędkość 14. Zobaczcie, jak sobie może zwiększymy jeszcze nawet. 40-krotną prędkość sobie zrobimy. O, może jeszcze szybciej, żeby to po prostu szybko, szybko szło. Zobaczcie, że tu mieliśmy jedno interwałowanie. Więc to była szansa na to, żeby to poszło do góry. Więc to fajnie na początku sobie szło. Niech to sobie idzie, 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 idzie. O, i w tym miejscu już mamy zaznaczony słaby dołek AB, co już mamy duże ryzyko, że to jednak wybiją. Natomiast dalej mieliśmy jedno interwałowanie do góry. Potem nawet mieliśmy podwójną dystrybucję, ale też się niestety nie utrzymała. I właśnie to jest fajny taki przykład, żeby to dzisiaj pokazać. Już mamy okres C, także to też fajnie się pokazało. Więc on sobie idzie, zobaczcie, że mamy słaby szczyt mieliśmy wybity. I tu mieliśmy właśnie prawdopodobieństwo na podwójną dystrybucję. I to było nawet dość spore prawdopodobieństwo. Ja tu liczyłem, że potem nie zamkną tej dystrybucji, że dojdą do tego setla i po prostu pociągną to dalej. Natomiast rynek to zrobił. Czyli mamy pierwszy już duży wykrzyknik, znak zapytania, że tutaj jest słaby, słaby dołek, że oni tu się cofną.
Natomiast tu zobaczcie, mamy podwójną dystrybucję. Jeżeli ta podwójna dystrybucja by się utrzymała, to mógłby ten słaby dołek zostać na później. Dodatkowo tu mieliśmy jeszcze dodatkowo słaby szczycik, więc to był cel. To był cel do longa, żeby tu sięgnąć. I tu mamy właśnie już zamknięcie podwójnej dystrybucji, czyli słaby dołek, zamknięcie podwójnej dystrybucji, rynek nie ma siły, no i potem w okresie D czy E stało się tak, jak się stało. Wybiliśmy to, zrobiliśmy sobie cofkę do tego, ale rynek nam to zasygnalizował. Dostaliśmy dwa wykrzykniki, dwa tutaj, że heja, coś jest nie tak z tymi longami i można było to po prostu już nawet tu po podwójnej dystrybucji zamykać pozycję long, uciekać. I w tym momencie wybicie, nie mamy już jednointerwałowania do góry, więc najprawdopodobniej rotacja i rotacja już została do końca dnia. Oni fakt faktem dość mocno tutaj zjechali, ale potem i tak to podciągnęli, więc rotacja. Więc fajnie to wczoraj rynek zasygnalizował, więc fajnie to było. No i co dzisiaj? No i ja dzisiaj dalej podtrzymuję longi, te wolumeny dalej są w sumie na longach. Natomiast zobaczymy, co nam tutaj rynek tu pokaże. Zamknęliśmy tutaj praktycznie drugiego gapa. Wywaliliśmy ten słaby punkt referencyjny, więc można go już usunąć. No i co dalej? No moim zdaniem dalej będziemy tu próbować wywalić te słabe szczyty. Pytanie tylko kiedy? Czy to nastąpi dzisiaj, czy nie nastąpi dzisiaj? Także obserwacja dalej rynku, co będzie nam tutaj sygnalizował. No i tyle. Także mamy na razie tutaj byśmy sobie zobaczyli. Jeszcze sobie zerkniemy. Także mamy wartość do niższej na ten moment. Jesteśmy w dużej rotacji. Co tam jeszcze? Mieliśmy tutaj przetestowanie miesięcznych szczytów na overnightie, czyli bardzo blisko tu żeśmy się zbliżyli do tego. Słabe tutaj kolejne szczyty. Tu mamy słabe szczyty, także to powinno być wszystko powybijane, wszystko powinno być jeszcze przetestowane. Natomiast kiedy to nastąpi, tego nikt nie wie. Więc obserwacja. Obserwacja, tak jak wczoraj widzieliśmy, to fajnie nam to zasygnalizowało. Także zobaczymy, co nam pokaże dzisiaj rynek, co nam będzie sygnalizował. No i będziemy to grać. Także powodzenia Wam wszystkim. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć Wam.